Siema R C świry. Siema kolego. Wyprawy R C. Posłuchaj, widzę, że to zadajesz pytanie, ale tak, tak z tego pytania wnioskuję, że tak nie do końca jesteś pewny, tak taki, no jakoś niepewność z tego pytania bije. E, ale powiem, odpowiem ci na to pytanie. Mm, posłuchaj, zależy do czego będziesz Bagusa potrzebował. E, bo posłuchaj, jeżeli chodzi na przykład o taką jazdę typowo zabawową na dworzu, baszowanie, ty z tego co pamiętam masz jakiegoś Traxxasa Revo, dobrze pamiętam? Czy dobrze? No w każdym razie mnie popraw, jeżeli źle, ale to na pewno będzie lepszy model do jeżdżenia takiego typowego zabawowego baszowego. Zresztą ja uważam, że do jazdy na dworzu najlepsze są modele w skali jeden osiem i, i tragusowate, ponieważ tragusy, tragi, tragi, tragusowate, chyba ten Revo jest takim ala tragusowatym też modelem. One mają pewnego rodzaju połączenia cech Monster Trucka i Bagusa, czyli z Monster Trucka jest wyżej zawieszony, a z Bagusa się dobrze w miarę prowadzi, tak? Bo same Monster Trucki, one fajne jadą do przodu, do tyłu i się ten fikołki robią, ale jak skręcają, to się wywracają dobrze. Natomiast Tragus ma powiedzmy połączenie tego wysokiego powiedzmy jakiegoś zawieszenia z właściwościami jezdnymi Bagusa, bo co do Bagusów, posłuchaj, z modeli offroadowych Bagusy to jest w pewien e, sposób taka Formuła jeden modeli offroadowych szybkich. Eee, natomiast mówię, Tragus to jest połączenie typowego bashera Monster Trucka z tym. I Tragusy, posłuchaj, Tragusy też w pewien sposób bardzo dobrze wybaczają błędy. Nie to, że wszystko, ale na pewno nieźle wybaczają błędy w związku z tym, że one powiedzmy mają szerokie, szersze wahacze, zawieszenie koła szersze i większe, więc nawet lądowanie w pewien sposób lepiej znoszą, częściej na cztery koła spadną, lepiej przez to znoszą powiedzmy w pewnego rodzaju najechanie na przeszkody typu na jakieś, nie wiem, bandy czy coś, że mniej się wywrócą, więc lepiej, więcej wybaczają, są przyjazne do prowadzenia. No i teraz przejdziemy do kwestii bagusów. Jeżeli chodzi o bagusy, tak żeby pojeździć sobie na zewnątrz typowo baszowo, to ja ci powiem, że ja nie, ja nie. Natomiast jeżeli chodzi o tor, no to są najlepsze powiedzmy modele zdalnie sterowane, bo mówię, no to jest pewien rodzaju taka Formuła jeden modeli szybkich offroadowych. Zresztą, no jakbyś nawet wziął powiedzmy Formułę jeden i wyjechał na łódzkie ulice, to zaraz byś nie przyjechał iluś tam nawet przecznicy <laughs> przez te dziury, które są w Łodzi. Przynajmniej ty jesteś z Poznania, chyba tak dobrze kojarzę. <laughs> Natomiast na torze zarąbiście będą się sprawowały i tak samo jest z bagusami. Na tor są zarąbiste. No i mówię, one na przykład w porównaniu, jak już mówiłem wcześniej o tragusach, troszeczkę mniej wybaczają, no z racji tego, że są niższe, mniejsze koła, no i właśnie jak na przykład weźmiesz sobie takiego typowego bagusa do baszowania, zresztą widziałeś na pewno wiele filmów, ludzie baszują, jeżdżą, ja też tam czasami gdzieś sobie tym pojeździłem. Ale mówię, one potrafią, jak widzisz większą trawę, potrafią na te jeden osiem zawisnąć na kępie trawy, zdarza się. Także mówię, na tor, na tor tak. Poza tor Ja osobiście nie. A zresztą mówię, ty będąc z Poznania masz tor gliniany tam u siebie, więc możesz sobie bagusa sprawić. Ale tak patrząc po twoim jakimś nastawieniu, takim jak odczuwam takie no nie do końca przekonanie, jeżeli będziesz chciał spróbować brać bagusa po to, żeby pojeździć na torze, to ja bym chyba na twoim miejscu poszedł na początku w używkę, tak? Zapłacisz o wiele mniej, sprawdzisz, czy to ci się podoba, czy nie. W razie czego sprzedaż, nie sprzedaż dużo taniej, bo używki mniej więcej chodzą zawsze w tych samych cenach. To nowe tylko spadają. Po tym jak masz używkę już jakąś i to jest używka, która jest w obiegu, to przeważnie zawsze tyle samo kosztuje, więc powiedzmy za podobne, za podobną kwotę to później sprzedasz, jeżeli ci się nie podoba. To mówię a propos bagusów jeden osiem, bo jakbyś chciał kupić mniejszego bagusa, to już ja uważam, że to totalnie się mija z celem kupowanie mniejszego bagusa w skali jeden dziesięć powiedzmy na zewnątrz, tak do pojeżdżenia sobie typowego podworzu, a najbliższą halę, no gdzie masz? No masz w Olsztynie małą halkę chyba, nie u nas w Łodzi. E, jeszcze powiedzmy trzy lata temu to jeszcze na przykład jak były Mistrzostwa Polski offroadowe na zewnątrz na glinie, czy dwa lata temu nawet, to jeździły też bagusy jeden dziesięć, ale zamknęli te klasy, bo jeździły i dwa W D i cztery W D, chyba ostatni raz dwa lata temu jeździły. Dwa czy trzy? Dwa, już nie pamiętam, ale już nie ma. Więc, więc nie wiem, no więc, no więc, więc, no więc, no. <laughs> No więc mówię, moja rada jest taka, jak jeden osiem i chcesz jeździć na torze, a nie masz przekonania, kup używkę, sprawdź, czy ci się to podoba, czy ci się podobają zawody, bo możesz pojeździć, możesz spróbować, a potem, a potem, a potem zobaczysz. Także nie wiem, no mam nadzieję, że jakiej takiej odpowiedzi tobie udzieliłem i innym, którzy też na przykład są zainteresowani typowo jakimiś bagusami. Także co, miłego dnia i sayonara, moje drogie robaczki. Pau!